Dar młodzieży. Idziemy zwiedzać. Jedyna szansa. Rzadko jest taka możliwość. Pogoda nie rozpieszcza, ale czego się nie robi, żeby wejść na taki piękny żaglowiec. Nasz flagowy polski żaglowiec. Dar młodzieży. Zaraz będziemy zwiedzać. No? Dzień dobry. Można? Chodźcie. Gdzie wy jesteście?
No za tobą.
<laughs> Dzień dobry. Którędy jakoś jest plan zwiedzania? Aha, dobra, to chodź tędy może.
Tata, chodź chwilę.
Co?
Ciekawe, kto był taki mądry architektem, by tą stronę zaprojektować deski. Jakby tak ze skosu leciały.
No właśnie, żeby woda spływała. To ma sens, nie? Zobaczcie. Wyjmij to.
Nie da się.
Jak nie da.
Co to jest?
To na tym, na tym bu, zobacz, wiążesz liny.
Szalupa!
Jak, jak obwiążesz linę, zobacz, wszystkie są tutaj obwiązane różnie, nie? I wszystkie coś trzymają. Jak potrzebujesz, żeby szybko rozwiązać tą linę, to co robisz?
Wyciągasz.
No, wyciągasz i leci.
Tamten wyciągnij.
Nie, no nie wolno.
Tam. Tata? W ogóle ten statek jeszcze pływa?
No. No, ten właśnie tak, dlatego tak, tak rzadko jest okazja, żeby na nim być, bo on jest ten. O, zobaczcie do góry. Zobaczcie, ile lin jest ten. Ile tam lin jest wszystkich, wszystko jest powiązane.
Nie. Potrzymaj chwilę. Tata, co najmniej tyle, ile ty masz lat.
No.
Czyli sto?
Patrz, jaka flaga ogromna.
A my tutaj nie byliśmy.
Stań koło flagi, stańcie koło flagi.
Kiedyś byliśmy, ale...
No. <laughs> Typowo, typowo prawo Morfiego. Jak chcesz zrobić zdjęcie, to raptem wszyscy nagle się zbierają w to miejsce. Dobra, czekaj, dalej. O. O, ty czapkę. <laughs> No. Co wziąłeś balonika, ale zobacz, ile tu miejsca można imprezę zrobić dobrą, nie?
Są siedzenia.
Wow.
Czy to nie są siedzenia? Nie, to są tak.
No.
Tak, a jak ty wchodzą na te gniazda?
No po tych drabinkach, zobacz, zaraz zobaczymy.
Możemy się te, mamy już te wąskie drabinki.
Chodźcie, tu wejdziemy na górę. No. Chodź, czekajcie, ja sobie selfiaka strzelę.
Tutaj teraz.
Tak, no. Dobra, do góry. Uważajcie, bo ślisko może być. No nieźle, co? Bomik taki mały. Zobaczcie, i ten bom faktycznie jest podniesiony potem, nie? Bo tutaj żagiel jest na tym bomie podwieszony. I on sobie na linach tutaj wciągany i leci, no.
Zobacz, tata. Jaki fajny dywan.
<laughs> No, robią takie wycieraczki z tego, żeby ładnie sklarować, żeby to wyglądało. A teraz zobaczcie, do czego są te kotki?
O kotki! Nie wiem. No móc się do nich przytulić.
Te kot... No też, ale <laughs> żeby się żagle nie ocierały o liny, żeby się nie niszczyły żagle przy wybieraniu.
Tutaj.
O, patrzcie, a tam jakie te łódeczki ciągane.
A nie, Maja chyba. Siadaj.
Ta, na mokrej ławce, super. No i zobaczcie.
Co to jest, kotwica?
Nie, płas jakiś. I zobaczcie, i tutaj macie teraz liny, drabinki i po tych drabinkach tutaj wchodzisz na pierwsze bocianie gniazdo, a potem wchodzisz, no popatrz do góry, no.
To takie drabinki.
Wchodzisz po takiej cienkiej drabince, musisz wejść tu na bocianie gniazdo, potem wchodzisz na wyższe i na wyższe.
Której? Gdzie tu drabinkę widzisz? Masz na myśli to coś, tata? Tak, to jest drabina.
Ha?
To jest drabina?
To jest drabina to, no.
I potem czymś się wchodzi. I zaczyna się stamtąd, więc musisz wejść na najbardziej, najgorszy teren, tak?
Mhm. No możesz stąd zacząć, nie?
A, to lepiej tutaj sobie wejść, tak?
No ale możesz, możesz też stamtąd, no. I wtedy zasuwasz i tutaj, potem musisz tak do, pod ten, pod kątem takim wejść.
Okej.
Po, i potem wyżej i wyżej i tam aż na samą górę.
Ty kiedyś chodziłeś na to coś?
Nie, ja nie.
A bałbyś się?
Tak. A tutaj masz, zobacz.
Właśnie trzeba być szkolony.
Zobacz, a teraz tutaj masz taką linę podwieszoną pod maszt.
Trzeba być specjalnie szkolonym chyba, co nie?
Zobacz, no zobacz, tutaj linę pod maszt. Ale chciałbym kiedyś wejść. Widzisz tą linę tutaj pod, pod tą, pod reją?
No.
To jest reja, nie?
No.
To tutaj po tej linie oni chodzą normalnie, tam na sam koniec. No.
Aha.
Żeby odwiązać żagle. Widzisz, teraz zdemontowali.
Której dokładnie? Czekaj, bo to jest kilka lin. Tom czy tom?
Ta pozioma co jest. Po, pod, pod belką co jest. Widzisz, a tam żagiel jest, o. Widzisz, tam muszą wejść, tam gdzie jest żagiel.
A no?
I wziąć, odwiązać go, żeby go spuścić.
Co?
Sam się nie spuści.
A co, wchodzą tam coś, żeby go zawiązać?
No, potem muszą, tak, i wiatr jest, a oni be, muszą wejść tam, żeby go zawiązać. Patrz, jakie bloczki tutaj.
Tutaj teraz. Tutaj.
Tu do góry. A tu, tu macie teraz tak, patrzcie.
Co to jest?
Jak sumujesz, to o, sobie możesz wejść tutaj.
Ja na to. To jest bezpieczne?
Sobie możesz tu wejść.
Chodź tu do nas.
I wtedy tu sobie zaglądasz do przodu, widzisz?
To jest bezpieczne?
Patrzysz. Patrzysz tam, no wejdź tu.
No na pewno nie na tyle osób.
I patrz tam do przodu, widzisz? Wtedy widzisz, co się dzieje przed jachtem, bo tak się nie wychylisz tak mocno. Czyli to jest taka, taki wizjer.
I to się składa o A na ile to jest osób?
Tak, i to można potem w razie czego złożyć. Nie wiem na ile osób, ja stąd schodzę.
A na ile?
Uuu, coś zapadnie.
A ja tam nie wchodzę.
Ty nie wchodzisz, ale zobaczcie. I tutaj jest, tu jest sterówka cała.
Tutaj teraz. No to wchodzimy, no a nie pokazujesz sterów.
I dlatego, zobacz, i dlatego są te... Tam chyba nie można, zamknięte.
A to można kręcić?
A tu to się nie kręci, to jest tylko barierka, żeby nie uszkodzić kompasu. A tu, Wiktor, chodź, zobacz, tam podejdziemy zaraz.
Tu ci pokazuję, z jaką prędkością sobie płyniemy.
O, patrz, posłuchaj.
A tutaj w tym miejscu, jak masz przygotowane na mostku, jak się pozdrawiają, bo tak iskrę na przykład mijaliśmy, to masz pozdrowienia, nie? I po prostu ten się zacznie, ten... Masz trzy krótkie, nie, trzy długie i wtedy jeden krótki na koniec, nie? Tak na...
O, widzisz, czyli taki sygnał, trąbka.
Właśnie wtedy sobie stoi.
I patrz, i tutaj jest kompas. To taki kompas, który się, patrzcie, kiwa w jedną stronę i w drugą, że zawsze poziomo utrzymuje. A to tutaj, to można sobie kurs wyznaczyć. Na jakiś, to pewnie na, patrzysz przez te szczelinki i pewnie sobie patrzysz, celujesz w jakiś cel, ustawisz sobie na przykład na niebieską flagę, tak, szczelinkę i wtedy patrzysz, ile stopni jest do tego. No, czyli tutaj, czyli tutaj trąb, tutaj trąbka, a tu prędkość, tak jak słyszeliśmy, nie?
Tutaj nie powinno się chyba tych klikać rzeczy. Tu?
A tu lewa burta. A, jak ster jest wychylony, to pokazuje.
A ten, a tutaj wygląda, jakby można było wejść, bo jest otwarte.
No. Nie, nie wolno.
Ale za to są tej stery, a ten statek jeszcze ponoć działa.
No. Ta, a tutaj właśnie, a tutaj jest cała ta sterówka kapitańska. Całe centrum dowodzenia, widzisz.
I to jest też wygląda, jakby tutaj wszedł.
No, a po co są te szyby tutaj takie skośne? Czemu one są w tą stronę?
Było widać.
A czemu one są w tą stronę?
By widać było ster i dół.
No ale... A, a w tą stronę, żeby dół było widać? Nie, żeby jak deszcz będzie padał od góry, żeby tak dużo deszczu nie, ten, nie zaciekało, żeby lepiej było patrzeć.
Aha, na samochodach to działa totalnie inaczej.
No.
Teraz to wielka bańka.
Tutaj znowu macie tak, tu pokazuje nam czerwona to jest lewa burta, zielona to jest prawa burta. A, i tutaj widzicie, i tutaj jest ster.
Czyli można sterować pewnie tutaj ze środka.
Jak jest ładna pogoda, to to.
A jak jest właśnie, a jest ładna pogoda, to tak jak piraci, to wtedy tutaj sobie można sterować.
Aha.
Jest dużo fajniej, klimatyczniej. Tam też jest kompas oczywiście.
Aha, a co znaczy duty only?
Ale tylko dla załogi.
Tylko dla V I P ów, więc wchodzimy jak...
I tutaj też jest kompas od drugiej strony. I sobie wtedy patrzcie, stoi tam i zobaczcie, wtedy cały widzi. Zobaczcie, jaki widok w ogóle jest stąd, nie? Stojąc przy sterze, pewnie zazwyczaj stoi się lekko z boku, na tym podejściu albo na tamtym. I wtedy sobie patrzysz, nie? I sterujesz. Podwójny jest, bo mogą dwie osoby sterować równocześnie, żeby łatwiej im było, jak ciężko jest utrzymać.
Ej, tata! Tu jest jakiś guzik. To chyba nie jest guzik.
Nie, to po prostu jest tak. Jak ciężko jest utrzymać kurs, bo na przykład mocno ciągnie, mocny nacisk na ster, to wtedy sobie tym tutaj sterujesz, nie? To dwie osoby wtedy stoją. Śmietniki tam, zobaczcie, są też. Jak dużo śmietników mają, żeby ten...
No. Ale tam chyba można.
No i fajny widoczek, nie? Tutaj stąd.
Dobra, no to idziemy teraz na dół.
No czekaj, tylko cyknę jeszcze fotę.
No zobacz, na wejście tylko dla V I P ów. Ja zawsze. Wejście tylko dla V I P ów.
Dobra, idziemy.
Ja zawsze jestem V I P-em, wchodzimy.
No. Ta.
Ten karmi rąk, tak?
V I P. No i widać, to jest to samo, tak? Tylko z drugiej strony.
No, idziemy na dół.
O, też się można wychylić. O, tu jest fajniej, bo tu woda jest. Jeszcze straszniej.
No bo to tata nie jest do wylania, to jest zafaniem. Tutaj się wkłada do takich...
Weź balonik niżej.
Się wyrzucali na tych marinarz.
A, właśnie, tak jak piraci wyrzucali.
Wracamy to jak piraci, to też taki mostek mieli.
Ta, po desce, nie? Kurczę, żeby telefon tam nie wpadł, bo już... <laughs>
Szybko uciekam tą
Oj tam, oj tam. Będzie jakaś pamiątka w wodzie.
Ta. Hm. O, aha, tu jest to, co byliśmy, ta ławeczka. O, i tu można zajrzeć, patrz. Od drugiej strony nawet chyba można wejść. Spróbujemy.
Nie wiem.
No zobaczymy, chodź. A nie, crew only. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A tutaj jest nawigacja.
Tak, tu jest mostek szkolny.
Aha. Jakiś szkoleniowy, dobra. Idziemy dalej. No. Chyba najciekawsza rzecz to będzie tutaj, zobaczcie. Jest toaleta. Ui! Kulturka, nie?
Ciekawe, czy to zrzucają do morza, czy mają specjalny zbiornik.
Zbiornik.
Zobaczcie, tu znowu mnóstwo lin. Ró- różne brasy, szoty.
O, znowu to. Mikrofon jest.
Patrz, no.
Reporter T V N.
Aha. A tu? Zobaczcie, co tu jest.
Też do odczepiania.
Jeszcze więcej. Zobaczcie, i tutaj ile tych wszystkich jest. I patrz, na przykład ta lina do czego służy, patrzcie. To poruszam nią, to jest środkowa i idzie gdzieś tam na bok, nie?
Do tego. Do najniższego tego.
No, widzicie? Każda lina do czegoś służy i oni wszystko muszą wiedzieć, co jest do czego. <laughs>
Powiedzcie to jest dlaczego, to jest
No. O właśnie, no wybierzmy jedną, sprawdzimy. No tą. Do czego jest ta lina?
Do pierwszej rei idzie.
Gording, y, grot żagla, czyli służy do podciągania,
No.
Krot żagla.
tak, do podciągania żagla do góry.
No.
Aha, do góry się go wciąga.
Czyli ta pierwsza reja poprzeczna, co jest nad
Tak, jak jest.
No,
nami.
Jeżeli chcemy go opuścić, to lu- luzujemy gordinga, jeżeli no, chcemy zwinąć żagiel, no
no.
Zwinąć żagiel, to ciągniemy za...
to ciągniemy.
Aha, o.
Do zwijania żagli, tak w dużym
Do zwijania łatwo.
Yy, Grot, jako, grot żagiel jako jedyny ma cztery gordingi.
ogóle to służy, no.
Znaczy na tym, na tym maszcie, nie?
Mhm.
Bo jest po prostu największym żaglem i najciężej go podciągnąć.
Aha, jasne, no. No tak. A ile osób wybiera ten cording?
Wy, wybieramy,
Jak ściągamy w sumie, to zazwyczaj jest tak, że tam osoby na przykład dwie pompują, czyli skaczą i ściągają z góry,
Mhm, no.
a jedna po prostu
a jedna ciągnie, czyli tak trzy
Czyli po
wyciąga, no.
osoby,
dwie, trzy osoby na jeden taki
O,
dwie, trzy osoby na jeden, na jedną
żagiel.
niesamowicie.
linę.
Ale na przykład tam przy, przy innych gordingach to zazwyczaj dwie osoby, jedna pompuje, a druga wyciąga, wybiera i tyle.
<laughs> Mhm. Elegancko. No i potem trzeba jeszcze wejść, to zawiązać.
Tak, i sklarować.
Ale za każdym razem po złożeniu żagla klarujecie, czy tylko jak do portu schodzicie?
E, no raczej, raczej
Z- Zależy jakie...
Jak do portu się wchodzi, tak się robi to porządniej, żeby to jakoś tak w miarę wyglądało.
klarujemy, tak. Tak, jak już
Jak jesteśmy...
Aha.
jesteśmy w morzu, to po prostu nie musi to jakoś super wyglądać,
Tak.
Mhm.
tylko żeby...
Ale i tak na reję trzeba wejść.
Tak, tak, tak.
Tak, trzeba wejść na reję.
<laughs> Okej. No to jest wyzwanie, niezależnie od...
Właśnie jak pływaliśmy, to by była parada rejowa i...
A, kurczę, no nie widziałem. Ja widziałem, jak staliście na y, kei, na... Na, re, na redzie, na redzie, no.
Na recie.
<laughs> Na redzie, no.
Patrz do góry.
No. No widzisz, to ciężkie liny są. Widzisz, cztery osoby, jeden cording wybierają. Ale idziemy dalej.
Jak cztery osoby jedno coś tam wybierają, to znaczy, że są bardzo niezdecydowani.
<laughs>
Pani przeprowadza wywiad.
No.
O, jest szalupka.
Jeszcze muszę go poszukać, ale nie wiem, czy nie wiem, czy nawet jest.
Szalupa taka skoro jest nad statkiem.
No.
Ale to jest krzywe.
Kar- Wszystko jest statkiem. Wszystko, co pływa po wodzie, jest statkiem.
Co?
Tak, no. Statek to jest bardzo ogólne.
To jest prywatne.
Te, nawet, nawet belly boat jest statkiem.
Ej, tata, patrz! Tam przepowiada jest w telewizji.
No. Tak, bo tam mają spokój. Stańcie tu.
O to chodzi, szalupa jest nad tym statkiem, o to mi chodzi.
Sobie selfiaka zrobimy. No, stań bliżej, bo szybko deszcz pada.
Akurat teraz zaczął padać.
No. Ale patrzcie tu.
Da.
Hej, telefon.
No patrzę.
Jest, dobra, to fajnie.
Da. Chodzi mi o to, że ta szalupa jest nad statkiem, no a nie nad wodą.
No. Aha. I patrzcie, tu znowu jest mnóstwo lin.
Ja nie mogę, czyli nie odpowiesz, tak?
Czemu jest nad statkiem? Bo ją się tylko w razie potrzeby wypuszcza.
Tak.
I o, tutaj będzie szalupa. Patrz, tu masz szalupę. Widzisz? I ona jak jest potrzeba, to ten, ten dźwig ją tam odgina w drugą stronę, tylko yy, on się obraca wokół własnej osi, bo chyba te belki cztery są po to, żeby obrócić, tylko jak to przechodzi wtedy.
Aha, priwie.
Żeby spuścić tą szalupę, to lecimy dalej. Dzięki, trzymajcie się.
Jak ten statek...
Miłego rejsu.
Jak taki wielki statek ma wypłynąć, skoro tutaj zaraz jest ściana?
Gdzie jest ściana?
A gdzie jest ściana? No tu jest ściana z przodu, tam gdzie łowi.
Nie, tu nie ma ściany, zobacz sobie. Tu się wychyl.
Tutaj łowi. Chodzi tam do ściany. Jak on w obszarze?
Aha, no on tak zakręca i tędy wypływa bokiem. No, nie łowią dzisiaj. Jeden gościu łowił, zobaczymy. Dobra. Ja myślałem, że będzie można pod spód wejść.
To jest...
No.
No to teraz tak jak szalupa statku. To nie?
No.
Tak.
Ta. Jeszcze gdzieś nie byliśmy? Z tej strony tu patrz, nie patrzę.
To jest klęta tam.
A, i tam mają wejście, widzisz. No.
Zobacz, to jest jakiś acetylen i tlen. Widzisz?
Aha.
O, i działająca szalupa tu jest. Tam jest pies, nie ruszaj, a tu jest ta działająca.
O, i to jest ta szalupa właśnie, która... No i ona zjeżdża tu dotąd i wtedy ten, i wtedy się odchyla to nad wodę. Ale najpierw jest tak, żeby stamtąd sobie powchodzili ludzie do niej. Z balkonu, no.
Aha, a ona się ten? I co? I oni nam wchodzą i to tak zjeżdża? Normalnie jak nas zjeżdża? To przecież to się nie prze...
No, no tak.
Czy to się nie przewróci?
Nie no, powoli zjeżdża, na tych linach się opuszcza, nie? I zjeżdża powoli, tak?
A ja myślę, że się puszcza po prostu i ten.
A potem się wychyla powoli. No.
A później jest opuszczane.
Zastanawiam, czy nie dać im kamerki, żeby wzięli się w ten. Przeszli. Dobra, no.
Jest jedynie zabezpieczenie.
Aha, no bo teoretycznie to powinno się przepinać cały czas, nie? Co ten...
E,
Są, są dwie klamry i jedna zawsze powinna być zapięta, ale w praktyce to ciężko jest wchodzić i przepinać co.
Jak? No tak, no za wolno, jak ktoś jest sam do żagli, to nie ma za bardzo czasu, to trzeba szybko wejść na górę i...
No. No tak, o to grubo, no.
No, ale tak to... Nie ma, to, nie, nie, nie wchodzi się na to ciężko, wystarczy się trzymać po prostu.
Mhm. Aha.
Jakoś ciężko nie jest.
No to spoko. Chyba że buja. Zobacz tam, jak ten statek z, z no, z skrzydłami
No, widziałem tam.
Nie jest kontenerowiec, tylko wiatraki, no co.
od wiatraków. Tak. Taki masowiec, znaczy taki ten.
Kontenerowca to akurat tu nie ma, ale Pływają często.
<laughs> No.
Chodźmy dalej.
No idziemy, idziemy. No to dzięki, trzymajcie się. No dobra, schodzimy już, nie?
Co?
Koniec, schodzimy, nie?
Nie wiem. No chyba tak.
No tak, no to tu się schodzi.
Ale jeżeli to pewnie tamte, co zamówili.
Mhm. A, tutaj też masz, o, dar młodzieży, fajne.
O, długopis to mamy taki długi.
Mhm.
Nie. Dobra, się napatrzyłem.
No dobra, już popatrzyłeś, super. To do widzenia. Się buja, co? Na szczęście jest siatka na ryby, jak coś to. A?
Myślałem, że to trochę to kurwa.
Haha, no. No tak, jakby można było... Co? Jakby można było do środka wchodzić, to też by inaczej było.
Było tutaj, czy to jest tak, żeby T T V... Nie.